Szczęść Boże, pochwalony Jezus Chrystus. Kochani, piątek, piątek naszego zbawienia. Chrystus umiera na krzyżu. Mam nadzieję, że spało się dobrze, bo chcemy mieć siły, aby uwielbiać Pana. Tę noc Pan Jezus spędził w zamknięciu. Tę noc to, był noc, to była noc w więzieniu, przesłuchania. I dzisiaj jest wydany na ukrzyżowanie. To, co dzisiaj będziemy widzieli, to krzyż, ale krzyż samotności. Wszyscy, których Jezus uzdrawiał, których nauczał, z którymi chodził, zniknęli. Nagle. Całkowite osamotnienie. Została matka i kilka osób. Z całej rzeszy, z tłumu, z takiego grona, którego adorowało i uwielbiało, zostało kilka osób. Kochani, dzisiaj zapraszam, żebyśmy weszli w samotność Jezusa, w ogołocenie i że On nie rezygnuje z człowieka, który wydaje się, że rezygnuje z Niego. Jezus nie rezygnuje z nas. Do końca nas umiłował. Nie zejdzie z krzyża, ale do końca jest, pokazując, zbawiam Ciebie. Miłość moja jest nieskończona. Uciekniesz, a Jezus nas nie przestaje kochać. To jest dzień nadziei dla każdego z nas. Cokolwiek zrobiliśmy w życiu, Jezus nam przebaczy. Już przebaczył na krzyżu. Chcę Was zaprosić dzisiaj, żebyśmy razem jeszcze przeszli drogę krzyżową o czternastej na naszym drugim kanale. Potem będzie o piętnastej koronka i o osiemnastej liturgia z adoracją krzyża. Zapraszam, włączymy Was w tę adorację również w Waszych domach. Także bądźcie razem z nami koniecznie. Chcemy się razem jeszcze pomodlić. Tymczasem kciuk w górę, subskrybujcie nasz kanał i zostajemy w gorzkich żalach. Ostatni dzień, kiedy gorzkie żale niech brzmią z mocnymi w duchu, pomódlcie się, żeby te treści nosić. Z Panem Bogiem.